Cześć, witajcie na kanale Brit Polska. Dzisiaj zabieramy Was w niesamowite, magiczne miejsce, czyli do salonu pielęgnacji zwierząt Magia Psa na warszawskiej Białołęce. Moi drodzy, myślę, że super byłoby dowiedzieć się, jak tak naprawdę od kuchni wygląda praca groomera. Zapraszam Was serdecznie na górę. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w odwiedzinach u Kamili i całej ekipy w Magii Psa na Białołęce. To jest salon groomerski. No i dzisiaj będziemy właśnie trochę więcej rozmawiać na temat tego, kim w ogóle jest groomer, czym się zajmuje, bo chcemy trochę odtajnić, chcemy po prostu pokazać Wam od kuchni, jak wygląda praca takiej osoby. Kamila, słuchaj, jakbyś mogła powiedzieć właśnie, czym zajmujecie się jako groomerzy? Bo nazwa jest piękna, ale może trzeba by ją trochę przetłumaczyć.
Groomer zajmuje się pielęgnacją psów, ogólnie, najogólniej rzecz ujmując, czyli kąpiel, strzyżenie, wyczesywanie, obcinanie pazurków, czyszczenie gruczołów, jeśli tego wymaga pies, czyszczenie uszu, no i oczywiście nadawanie fryzur psom, które są do tego stworzone.
Okej, czyli taki full service pielęgnacyjny. Powiedz mi w takim razie, jak wygląda Twój taki każdy dzień? Jak wygląda w ogóle praca groomera? Wstajesz rano, przyjeżdżasz tutaj i co dalej?
Praca każdego groomera wygląda naprawdę w 100% inaczej. Nasz dzień zaczyna się zawsze od wspólnego śniadania. Mamy zespół pięcioosobowy i zawsze rano przychodzimy, jemy wspólnie śniadanie, pijemy wspólnie kawę i później przychodzą pierwsze pieski. No i jakby tak dzień leci. Są zapisane psiaki, przychodzą, właściciele przyprowadzają, potem odbierają. No i później jakby zamykamy dzień i też albo jemy razem lody, albo idziemy razem na spacer. Tak naprawdę w tym momencie przyjmujemy tylko stałych klientów i w ciągu dnia. Wieczory mamy już zarezerwowane na cały rok. Tak naprawdę stałych klientów rozpisujemy mniej więcej wrzesień, październik na kolejny rok, czyli właśnie zaraz będę kupowała nowy kalendarz i będę rozpisywała na cały 2025 z góry stałych klientów.
Okej.
Dlatego tak naprawdę do nas, żeby się dostać na popołudnia, to trzeba się wbić w ciągu roku, a później zapisać się na kolejny rok.
A powiedz mi, dużo jest takich zamianek w ciągu dnia, że na przykład ktoś nie może, ktoś coś odwołuje, coś przekłada. Czy macie w związku z tym taki duży szachermacher?
W tym momencie nie, bo długo już prowadzę salon. W tym momencie raczej te psy, które są zapisane, przychodzą. Oczywiście zdarzają się wypadki losowe i albo piesek zachoruje, albo tak jak wczoraj zalało Warszawy i po prostu niektóre psy nie dojechały. Więc przypadki losowe zdarzają się, owszem, i czasem jest tak, że psiak 15 minut przed wizytą dzwoni, że nie da rady dojechać i mamy wtedy przerwę, albo dzwonimy z listy rezerwowej i wiemy, które psiaki tutaj w okolicy mieszkają i wiemy, że mogą w ciągu 5 minut podrzucić psiaka, a czekają na swoją kolejkę, więc wtedy wpisujemy.
Jeżeli ktoś wybrał sobie drogę bycia właśnie groomerem, to w takim razie gdzie może pracować? Czy to jest tylko i wyłącznie opcja prowadzenia swojego salonu, albo właśnie praca tak jak dziewczyny u Ciebie po prostu w salonie, czy też jakieś jednostki typu schroniska, czy jakieś lecznice weterynaryjne? Gdzie jeszcze taka praca może się przydać?
Wszędzie może się przydać. My pracujemy stacjonarnie I tylko w tym miejscu. Do nas są przyprowadzane psiaki. Są groomerzy tacy, którzy oferują swoje usługi z dojazdem do klienta, czego sobie nie wyobrażam, bo współpraca z psem w domu i z właścicielem jest dla mnie osobiście mega ciężka, aczkolwiek niektóre psy tego wymagają, na przykład stare, które są już troszkę niedołężne i nie bardzo są w stanie w ogóle przychodzić w takie miejsca, albo takie, które mają bardzo duże problemy behawioralne i każde wyjście z domu wiąże się z jakąś traumą. Wtedy z takim psem lepiej umówić się z takim groomerem, a są takie usługi w domu. W schroniskach jak najbardziej również są też takie osoby, które jeżdżą do schronisk i ogarniają psy. Do nas też przyjeżdżają psy schroniskowe, wolontariusze przywożą do nas psiaki schroniskowe, te, które mogą wyjść i się ogarnąć w takim salonie, ale są też ludzie, którzy przyjeżdżają do schroniska i tam też są takie miejsca. Nie we wszystkich pewnie, ale akurat te, które ja znam, to są. Lecznice weterynaryjne też jak najbardziej. No tak naprawdę wszędzie można. Są też takie samochody specjalne, które są dostosowane do groomingu i wtedy je takie myjnie, tak.
Tak, takie myjnie.
Albo w ogóle myjnie takie samoobsługowe, gdzie się wrzuca pieniążki i się myje, to wtedy właściciel robi to sam.
Okej, a w takim razie zostanie w ogóle groomerem to jest ciężki orzech do zgryzienia? Może zapytam Ciebie o Twoją historię. Jak to się stało, że Ty zdecydowałaś się być takim groomerem?
<laughs> No u mnie to wyszło przypadkiem, jak zwykle. Z zawodu jestem zupełnie kim innym, skończyłam studia, ale pracowałam w szpitalu przez rok i stwierdziłam, że praca z ludźmi to jednak nie jest to, co chcę robić do końca życia. I zdecydowałam się zająć się groomingiem. Droga była długa i wyboista w moim przypadku, ale skracając wszystko, jestem tu, gdzie jestem, jestem z tego najszczęśliwsza na świecie.
Okej.
Skończyłam bardzo dużo kursów, dalej się szkolę, teraz idziemy na konkurs z dziewczynami, więc jakby no tutaj zostać groomerem dla każdego znaczy co innego.
O, super.
Tak bym to ujęła.
Czyli szkolić się można praktycznie cały czas, bo cały czas są jakieś nowe, nawet nowe trendy i tym podobne różne rzeczy.
Należy wręcz, bym powiedziała. Tak.
Rozumiem, że pewnie też jakieś konkretne wzorce ras, też oczywiście musi to wszystko zgłębiać, więc też pewnie jakieś szkolenia z konkretnych grup, z konkretnych ras, prawda? Też tego typu rzeczy.
Tak.
No dobra, a w takim razie, bo powiedziałaś, że rzeczywiście droga była taka dosyć wyboista, no i tutaj wybrałaś bardziej pracę ze zwierzętami niż z ludźmi, rozumiem. A powiedz mi, jak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o taki kontakt z opiekunem w tym miejscu, w takim salonie? Czy opiekunowie tutaj jakoś spędzają z Wami czas? Czy dużo osób chce zostać ze swoim ulubieńcem podczas pielęgnacji? Jak to wygląda?
Rzadko kiedy chce właściciel zostać z psem. Zazwyczaj są to pierwsze wizyty pierwszych psów albo szczeniąt, gdzie właściciele jeszcze też nie wiedzą, jak to ma wyglądać i przy pierwszej wizycie chcą towarzyszyć temu psiakowi. Nie ma to u nas problemu.
Zazwyczaj prosimy jednak, żeby zostali za bramką, dlatego że wchodzenie za bramkę powoduje to, że te psy z nami po prostu nie współpracują. Widzą właściciela obok i nie widzą tego, że my chcemy coś z nimi wypracować, tylko od razu chcą wskakiwać do właściciela na rękę. Nie mamy problemu, żeby zostali i patrzyli, ale jednak z pewnej odległości, żeby ten pies w jakimś stopniu zaczął z nami współpracować i żeby w ogóle zaczął myśleć o tym, co się dzieje na stole tu i teraz, a nie jak tu uciec do właściciela, bo tam jest fajniej na rękach u swojego człowieka niż obca baba jakaś go tam dotyka, tak?
Jasne. Część opiekunów może trochę bać się, czy wszystko przebiegnie dobrze, czy wszystko będzie ok, no bo wiadomo, różne rzeczy krążą po internecie, przestraszyć się niełatwo, a tym bardziej jak macie swojego ukochanego psa, ukochanego przyjaciela, no i teraz jak to zrobić, żeby oddać go w ręce właśnie innej osoby. No i mimo, że widzimy, że jest dużo psiaków, że rzeczywiście u Was jest mnóstwo klientów, to co zrobić z osobami, które mają właśnie takie mniejsze zaufanie? Macie na to jakąś radę?
No jakby to jest taki zawód, że trzeba zaufać. Nie da się tak oddać psa komuś, komu się nie ufa. No to się nie uda w żadnym stopniu, więc można u nas zostać, można patrzeć. Są też u nas kamery, jak się ma jakieś wątpliwości, to można zobaczyć przebieg całej wizyty, jak to wygląda. Zazwyczaj jest tak, że jak są ludzie, którzy właśnie się nasłuchają, bo naoglądają różnych rzeczy w internecie, to chcą zostać z tymi psiakami w salonie. Nie ma to problemu, mogą zostać i zazwyczaj to jest jedna wizyta, na drugą już przyprowadzają i zostawiają, bo widzą, że jakby tutaj się nic nie dzieje. Natomiast te wszystkie historie, które są w internecie, też trzeba brać przez swój rozum, dlatego że ja raz w życiu robiłam psa pod narkozą, bo jakby krąży taka plotka, że o, ten groomer mi uśpił psa, bo potem był taki, a nie inny. Moim zdaniem robiłam jednego psa w narkozie w lecznicy weterynaryjnej pod opieką weterynarza, bo zostałam poproszona przez właściciela, bo był tak agresywny, że się po prostu do niego nie dało podejść. Nie da się robić psa w narkozie. Nie da się, więc to po prostu podać psu jakiekolwiek środki na stole i pracować z takim psem to jest po prostu nierealne. To jest wiotkie ciało, łapy są wiotkie, jakby nie są napięte mięśnie, więc strzygąc takiego psa wszystko można zaciąć. Nie da się po prostu pracować z psem, który jest pod narkozą. Albo są podane jakieś środki znieczulające, ogłupiające, czy jakkolwiek to się nazywa. Nie da się tego po prostu zrobić. Więc to, że na przykład pies wychodzi od groomera i potem 2 dni śpi, no nic dziwnego, to jest ogromne przeżycie dla psa, szczególnie takiego, który albo miał złe doświadczenia wcześniej, albo taki, z którym właściciel nie pracował w domu, bo jakby my to jesteśmy, to jest jedno, a drugie to jest praca z psem w domu. No jeżeli właściciel w domu nie pracuje z psem pod kątem pielęgnacyjnym, no to nie ma co oczekiwać cudów, że pies przyjdzie do salonu i będzie super grzecznie stał i będzie współpracował.
Czyli taki trening warto przeprowadzać też po prostu w domu.
Warto. Do nas jak przychodzą szczeniaki, to mówimy wszystko od początku, co jak należy robić, albo psy schroniskowe. Wczoraj miałyśmy takiego pieseczka, 3 kilo, maleńka suńka, adoptowana ze schroniska czteroletnia. I no rzeczywiście kąpiel trauma, maszynka trauma, po prostu wierzgała, skakała, piszczała, wszystko po prostu tu było grane. I też właścicielka dostała instrukcję, co ma z tym psem robić w domu, że nie to, że ona ją w domu szybko wykąpie, żeby piesek się nie stresował, bo im szybciej, tym lepiej, no bo po pierwsze to nie na tym rzecz polega, żeby było szybko, po drugie jak ona się stresuje, że pies się stresuje, to pies się stresuje jeszcze bardziej, więc to jest bez sensu.
Jasne.
I powiedziałam jej, że ma, jeżeli będzie trzeba, to i 2 godziny niech trwa ta kąpiel. Niech poczeka, żeby ona się uspokoiła, niech nie robi nic na siłę. Niech poczeka, zleje ją wodą, jak zacznie skakać, to niech poczeka, niech potem znowu ją zleje wodą, żeby pies zobaczył, że nic strasznego się nie dzieje, a i tak zostanie wykonane to, co się ma wykonać. No i tutaj w zasadzie pracujemy tak samo, ale my jakby no, mamy ograniczony czas z tym psem pracy w salonie, więc jeśli właściciel z takim psem nie pracuje w domu, no to my tego nie wypracujemy i ten pies po prostu będzie źle znosił wizyty w salonie.
Kamila, to powiedz mi jeszcze jedną rzecz a propos groomera i takiej osoby, która właśnie zajmuje się pielęgnacją psów. Na pewno cierpliwość, ale jakie cechy jeszcze powinna mieć taka osoba?
Opanowanie. No cierpliwość to chyba jest taka główna cecha.
Czyli przede wszystkim takie opanowanie i chyba nie dać się podnieść po prostu jakimkolwiek emocjom, prawda?
Tak, no bo jakby to nie jest wina psa, że robi mu się takie rzeczy, jakie się robi. Są psy w tym momencie tak zrobione genetycznie, jakby tak, takie cechy są wydobywane z tych psów, że ciężko jest nie chodzić do takich miejsc jak to. Nie, tak, niektóre rasy są takie, że się tak naprawdę w domu nie jest w stanie ogarnąć tego. Naprawdę trzeba zgłębić mega wiedzę konkretnej rasy, żeby zrobić to dobrze w domu, w domowych warunkach, kosmetykach, sprzęcie i tak dalej. Natomiast w tym momencie te psy, które są, jakby wymagają tych czynności u groomera, więc te psy też muszą być przyzwyczajone do tego. My też jako osoby, jakby, jako ludzie też musimy podążać za tym, co pies potrzebuje, jakich potrzebuje, ile potrzebuje czasu na stole, czy potrzebuje dłużej się poprzytulać na przykład w ręczniku, czy potrzebuje na mniejszym nawiewie suszarkę, czy na mniejszych obrotach maszynkę, jakby no to wszystko trzeba zwracać uwagę i behawior oczywiście wchodzi tutaj w grę, nie szkolenia behawiorystyczne, tylko tak naprawdę bym powiedziała, że bardziej doświadczenie.
Tak.
Jeżeli patrzy, że jeden, drugi, trzeci pies zachowuje się tak, a robiąc pewną rzecz w ten sposób, a nie inny, on lepiej na to reaguje, no to jakby z doświadczeniem to się nabiera bardziej.
A jakieś takie sprawności manualne? Czy trzeba na przykład, nie wiem, być osobą, która kocha dekupaż i teraz stwierdzam, że na przykład jestem rewelacyjna, lubię scrapbooking, więc na pewno sprawdzę się jako idealny groomer. Czy tego też można się jakoś fajnie rzeczywiście nauczyć? Bo wiem, że szkolenia, no to uczycie się konkretnych technik, ale czy też tego posługiwania się nożyczkami, maszynkami idzie się tego fajnie wyuczyć?
Ciężko mi powiedzieć, kto ma jakie umiejętności i jakim będzie. To chyba trzeba indywidualnie po prostu. Ja miałam tutaj bardzo dużo pracowników, bardzo dużo dziewczyn do mnie przychodziło i niektóre się po prostu tego nie nadają.
Okej.
I jakby nie to, że ja mówiłam im to otwarcie, tylko same stwierdzały, że to chyba nie jest po prostu praca dla nich.
Bardzo często jest tak, że przychodzą ludzie do pracy i mówią, że po prostu bardzo kochają zwierzęta i chciałyby z nim pracować, a po 2 miesiącach się okazuje, że to jest zupełna abstrakcja kochać zwierzęta, pracować ze zwierzętami.
Mówiłaś, że jedziecie z dziewczynami na jakiś konkurs. Możesz powiedzieć o tym coś więcej, bo rozumiem, że to jest jakiś kolejny etap waszego rozwoju.
Więcej nie mogę powiedzieć, bo nie wiem. Wiem, że jest konkurs, zapisałyśmy się na konkurs, jeszcze go nie opłaciłyśmy, co prawda.
A, okej.
Mamy przygotowane psy i po prostu jedziemy startować.
A jak to wygląda? Zabieracie te psiaki i na miejscu właśnie pod jakimś okiem specjalistów jeszcze innych groomerów, rozumiem, że robicie jakieś konkretne fryzury, tak to wygląda?
Tak, są różne kategorie tego konkursu, różne konkursy są też i regionalne, albo krajowe, albo zagraniczne, różne. No my jedziemy taki na razie mały, bo to jest pierwszy nasz konkurs, na którym będziemy brać udział, bo być na konkursie już byłyśmy. Zjeżdżają się groomerzy z całego regionu, kraju lub świata i pokazują po prostu swoje umiejętności w różnych kategoriach.
Okej.
Ja startuję z pudlem we fryzurze pudlowej wystawowej, Natalka startuje z naszym Joreczkiem we fryzurze azjatyckiej. Więc zobaczymy.
Okej. Dobra, czyli macie jeszcze jakieś pomysły na to, jak się rozwijać? Rozumiem, że kolejne po prostu szkolenia, doskonalenie swojego fachu i na tym polegacie.
Tak.
A czy coś jeszcze chciałabyś tutaj właśnie w Magii Psa rozbudować? Może jeszcze powiększyć ten salon 3 razy? Czy już Ci wystarczy?
Nie, już mi wystarczy, remont bym to zrobiła, trochę odmalowała ściany.
<laughs> Dobra, okej, to odwiedzimy w takim razie, jak będzie wszystko pomalowane. Kamila, bardzo Ci dziękuję za to, że nam trochę przybliżyłaś pracę groomera. Myślę, że jeszcze dla Was przygotujemy inne odcinki, w których mam nadzieję, że Kamila czy dziewczyny będą chciały wystąpić i trochę więcej pogadamy o pielęgnacji, ponieważ na naszym kanale rozmawialiśmy trochę o tym, jak wygląda pielęgnacja psa czy kota od środka, natomiast teraz zajęliśmy się trochę warstwą zewnętrzną. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj i pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, dzwoneczek oraz oczywiście subskrypcję, żeby żadnego naszego odcinka nie przegapić. Dzięki i do zobaczenia!